Znajdujemy się w oddziale 303 DH na powierzchni badawczej. Powierzchnia została założona na wniosek Dyrekcji Generalnej Lasów Państwowych w 2017 roku jesienią w celu przeprowadzenia tematu badawczego pod nazwą Alternatywne metody zakładania upraw dębowych, ocena efektów hodowlanych i ekonomicznych. Badania prowadzi Katedra Hodowli Lasów, Wydział Leśny SGGW w Warszawie. Projekt dotyczy oceny praktycznej przydatności różnych metod zakładania i pielęgnowania upraw dębowych. Polega ten projekt na sadzeniu dębu w formie grup izolowanych, to są placówki, oraz w metodzie korytarzowej, to są rzędy. Założono tutaj 5 wariantów odnowienia dębu. 4 warianty są metodą korytarzową, to znaczy rzędową, a jeden wariant jest metodą grupową, to znaczy placówki. Pomiędzy rzędami w wariancie rzędowym powierzchnię pozostawiono do odnowienia naturalnego, gdzie faktycznie pojawiło się odnowienie grabu, brzozy, sosny.